Witajcie, dzisiaj będzie o przebudzeniu, o rozwoju osobistym i o pewnym punkcie ciężkości, po którym wszystko nam się udaje, albo, albo prawie wszystko. I czy da się z tym wszystkim iść na skróty, czy da się rozwijać na skróty? I od razu powiem, że nie. Bo czasami nam się wydaje, że gdy doznajemy jakiegoś tam przebudzenia, czy podejmujemy decyzję o tym, żeby się rozwijać, żeby coś zmienić w swoim życiu, to podejmując tą decyzję i wybierając na przykład, że będę teraz myśleć pozytywnie i będę przyciągać fajne rzeczy i tak dalej, i że tu już mamy pozamiatane i wszystko będzie się nam udawać. I bardzo często spotykam się z komentarzami czy też zapytaniami, że tu próbuję, medytuję, a jednak nadal spotykam toksyczne osoby, nadal coś tam mi się nie udało i dlaczego, dlaczego, dlaczego to nie działa. I to jest tak, że to wszystko działa, tylko tak jak ze wszystkim musimy pewnych rzeczy się nauczyć. Tak jak podjąłeś decyzję o tym, że będziesz jeździć na rowerze, to czy od razu jeździłeś idealnie na rowerze? Oczywiście zdarzają się wyjątki, słyszałam o dzieciach, które wsiadają na rower i po prostu jadą, ale przeważnie jeżeli chcecie nauczyć się czegoś nowego, to nabycie praktyki, wprawy i tak dalej zajmuje troszeczkę czasu. I związane jest to też z tym, że nasz umysł musi się nauczyć i w pewien sposób przeprogramować, tak? Czyli jeżeli na przykład uczysz się gotowania, to na początku będziesz gotować według przepisów, raz ci wyjdzie, raz ci nie wyjdzie, potem będziesz idealnie wykonywać przepisy, natomiast gdy będziesz kucharzem, kucharką z wieloletnim doświadczeniem, to już nie będziesz patrzeć w przepis, tylko będziesz samodzielnie wymyślać i intuicyjnie dobierać pewnego rodzaju przyprawy, składniki i tak dalej, będą wychodziły niesamowite rzeczy. I podobnie jest z tymi nas- nawykami naszego umysłu, bo jeżeli, tak jak większość z nas, jeżeli um, żyłeś w taki sposób, um, jaki cię wyuczono i wydawało ci się, że nie masz wpływu na, na rzeczywistość, um, to twój mózg, czy umysł, jakkolwiek sobie to nazwiecie, jest zarówno umysł, jak i mózg, tak? Nasz umysł jest um, cały czas w trybie podążania pewnymi schematami i zarówno musimy zmienić swoje nastawienie i zmienić swoje przyzwyczajenia, ale nie tak w sposób sztuczny, czyli od dzisiaj jestem pozytywną osobą. Jeżeli sobie powiesz, od dzisiaj będę pozytywną osobą, to owszem, jest to początek, początek ścieżki, ale to nie znaczy, że od razu wszystko będzie ci wychodzić. Również to potrzebuje wprawy, bo jeżeli twój mózg był zaprogramowany, żeby wychwytywać tylko zagrożenia, a nie widzieć okazji, to żeby go przeprogramować, potrzeba czasu, potrzeba praktyki i trzeba konsekwencji. Czyli będziesz się potykać, ale wracasz, obserwujesz swoje myśli, obserwujesz schematy myślowe, zaczynasz medytować, szukasz inspirujących filmów, inspirujących książek i rozwijasz się. I z jednej strony ten rozwój nie ma końca tak naprawdę. Kiedyś spotkałam kobietę, która była tak dobrze po sześćdziesiątce i coś, coś właśnie mówiła, że, że miała jakieś tam procesy, przerabiała jakieś tam swoje programy. Ja do niej mówię, no, że ja myślałam, że już, że już w pewnym momencie się już jest po wszystkim, a ona się ze mnie, ze mnie, ze mnie do mnie zaśmiała, że, że rozwój nigdy się nie kończy i zawsze jest coś jeszcze do, do przerobienia, przepracowania. Więc z jednej strony to się nigdy nie kończy, ale z drugiej strony, gdy jesteście, gdy jesteś konsekwentny i mimo potknięć, mimo tego, że spotykają cię trudne sytuacje, będziesz dalej starać się utrzymać nowe nawyki myślowe, to w pewnym momencie to one zaczną być dominujące. Nie ta ciemna strona, tylko ta jasna. I ten punkt ciężkości przeskakuje różnie, w różnym okresie u różnych osób, ale też w pewnym momencie następuje taki klik i już nie musisz się zastanawiać nad pewnymi rzeczami, tylko wychodzą automatycznie, tak jak z tym gotowaniem na przykład. I gdy wchodzisz na tą swoją ścieżkę rozwoju, rozwoju osobowego, duchowego, jakkolwiek to nazwiesz, to często jest tak, że powiedzmy byłeś w depresji albo po prostu byłeś sobie zwykłym człowieczkiem, który boi się pewnych rzeczy, mocno się ich boi, to mimo wszystko na początku dominującą stroną twojej osoby jest ta, nazwijmy to w cudzysłowie oczywiście, taka ciemniejsza strona. I te jasne myśli, te jasne schematy, owszem są i one cię prowadzą, jednak cały czas tym autopilotem jest ta ciemna strona. Więc bycie w tej, nazwijmy to, jasnej strefie, tutaj też oczywiście nie, nie lubię wchodzić w taką dualność, to jest wiadomo pewne uproszczenie, no ale na potrzeby, na potrzeby uproszczenia użyję tej dualności. Więc żeby utrzymać te wysokie wibracje, pozytywne nastawienie do życia i tak dalej, to wymaga treningu i wymaga skupienia i pracy, czyli w tym początkowym okresie e, potrzebujesz w pewnym sensie pilnować siebie, żeby być tu i teraz, pilnować siebie, żeby medytować, pilnować siebie, że gdy masz e, zły humor, żeby nie użalać się nad sobą, tylko spróbować wyjść, nie wiem, do lasu, do ludzi, jak tam potrzebujesz, żeby zmienić ten tor, zamiast się w nim e, babrać jak w takim bagienku. Więc to wymaga takiej samodyscypliny, możemy tak to nazwać. Natomiast w pewnym momencie, gdy już dostatecznie długo, i to to długo, tak jak mówię, u każdej osoby to jest coś innego, u niektórych to będzie parę miesięcy jakiejś intensywnej pracy, a u niektórych to będzie parę lat, tak? Więc to u każdego, u każdego to troszeczkę inaczej wygląda. W każdym razie praktykując pewne rzeczy, tutaj jest szerokie pole, bo każdy co innego praktykuje, nazwijmy to, ale chodzi o wprowadzanie pewnych zdrowych nawyków, czy to właśnie ta uważność, czy jakaś medytacja, czy po prostu monitoring swoich myśli i staranie się wychwytywania tych negatywnych i skupianie się na tych pozytywach, tak jak mówiłam też o praktyce Księgi Wdzięczności, że przeprogramowujemy ten nasz umysł na tą jasną stronę. Jeżeli praktykujesz różne tego typu rzeczy, to w pewnym momencie ta jasna strona staje się jakby dominująca. Znaczy nie jakby, tylko staje się dominująca, bo nasz mózg też miał czas, żeby się przeprogramować. To jest całe wytworzenie nowych ścieżek neuronalnych, że pewne rzeczy dają inne skojarzenie, tak? Kiedyś, nie wiem, na przykład stresująca sytuacja wywoływała w tobie opór, a po praktyce to stresująca sytuacja stanowi wyzwanie, możliwość sprawdzenia siebie, zdobycia nowych doświadczeń i tak dalej, tak? Zmieniamy, czyli mamy bodziec, a reakcja jest już inna, bo nasz mózg się nauczył, że, że, jest, że, że inaczej reagujemy, tak? Że na pewno wszystko będzie dobrze. To już jest nasz, staje się naszym takim autopilotem i domyślnym programem. I nawet gdy już przeszedłeś ten proces i jesteś bardziej mimo wszystko tą jasną osobą, to to nie znaczy, że jesteś jasną osobą trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, tylko wiadomo, zdarzają się słabsze dni, zdarza się obniżenie poziomu energii, zdarza się wpadanie w jakieś czarne dziury, rozdrapywanie ran, zastanawianie się, a czemu mnie to spotkało i tak dalej. Takie sytuacje będą, tak? Bo jesteśmy ludźmi i, i każdy ma jakieś tam swoje słabsze dni. Tyle, że w, gdy już jesteś po tej, nazwijmy to, jasnej stronie, to te dołki będą tylko wypadkami, natomiast tym autopilotem będzie ta jasna strona. Natomiast tak jak wcześniej autopilotem była ciemna strona, a te górki były takimi incydentami, tak? Więc to się zamienia. Też chciałabym Was zachęcić, bo często jest tak, że właśnie zaczynamy coś praktykować, zaczynamy wierzyć w jakąś technikę, um, zaczynamy czytać, coś zaczynamy robić, a mimo wszystko dostajemy cały czas kłody pod nogi. Um, ja też tak miałam, miałam na tej mojej ścieżce dużo bardzo trudnych, e, trudnych sytuacji i w relacjach, i w, I w sferze zawodowej, i finansowej, i różnych, różnych innych. Miałam dużo wyzwań, nazwijmy to, kiedy musiałam naprawdę bardzo się starać, żeby być po tej jasnej stronie. Natomiast teraz widzę, że to, że to właśnie się przewróciło, tak? Że to, to tak jak yin i yang, nie? Że macie tą ciemną, ciemną powierzchnię z białą kropką i jasną powierzchnię z czarną kropką. I gdy wystarczająco długo trenujesz swój umysł, swoje nawyki i tak dalej, to ta ciemna kropka, <laughs> ciemna plansza z jasną kropką zamienia się w tą jasną z ciemną kropką. Um, no i tak to czuję, dlatego jestem tu dzisiaj, żeby Ciebie zachęcić, żeby się nie poddawać, gdy masz zły dzień, gdy trafiasz na nieprzyjemnych ludzi, um, bo praktyka czyni mistrza i naprawdę wiem to po sobie, wiem to z własnego doświadczenia, ale też doświadczeń innych ludzi. Też, też znam ludzi, którzy są, nie tylko przychodzą do mnie z problemami, ale też znam ludzi, którzy, którzy cieszą się życiem. Um, więc, więc widzę i po sobie, i po, po różnych osobach, że tak to działa, że kiedyś trzeba się nagimnastykować, kiedyś trzeba było się nagimnastykować bardzo, żeby coś się udało, a później pewne rzeczy zaczynają właśnie się dziać same. Czyli to prawo przyciągania zaczyna działać, tak, że na początku ono działa, a tak działa jak taki słaby magnesik, taki, że on przyciągnie, ale my jeszcze czasami nie widzimy, że przyciągnął, albo nie zwracamy na to uwagi, um, albo przyciąga jeszcze nie do końca to, co byśmy chcieli. Natomiast w ramach, w miarę praktyki ten magnes staje się coraz silniejszy, to prawo przyciągania działa coraz, coraz skuteczniej. My też mm, jesteśmy bardziej wyczuleni na te okazje, na te cuda i nawet jeżeli nasz gadający mózg zaczyna wrzucać stare schematy, to ta intuicja jest już zaprogramowana na wychwytywanie dobrych okazji, wychwytywanie przyjaznych ludzi, na przyciąganie takich miejsc, tak? Na kreowanie takiej nowej rzeczywistości. Bo też, gdy właśnie gdy oglądam różne, zdarza mi się właśnie oglądać jakieś wiadomości um, i słucham ludzi. Ostatnio też spotkałam się z osobą, która mi właśnie opowiadała jakieś um, straszne historie i twierdziła, że ma wizję, wizję przyszłości i że po prostu tragedia. Ale ja cały czas jestem zdania, że, że to, co mówiłam o Nowej Ziemi kiedyś, jakiś czas tam podlinkuję Wam Wam w opisie pod filmem do tego filmu o Nowej Ziemi, że ta nowa ziemia jest, um, tylko bardzo często bycie na tej nowej ziemi, czy też w tej erze wodnika, czy, czy jakkolwiek sobie to, to nazwiemy, bo to się jedno z drugim łączy, um, to często wymaga po prostu um, dużego skupienia, tak, i wracania, nie? Że my się tam jeszcze odchylamy w tamtą stronę, ale jeżeli jesteśmy tu i teraz, monitorujemy swoje myśli i trwamy w tych dobrych postanowieniach, nie poddajemy się, że o, wszystko będzie źle, tylko stwierdzamy, że a właśnie, że nie, będzie dobrze i wracamy do tego balansu, to w momencie, gdy jesteśmy w tym balansie albo gdy już przekroczyliśmy ten próg ciężkości, to naprawdę jesteśmy na tej nowej ziemi. I ta nowa ziemia i stara ziemia toczą się jakby równolegle, a jednocześnie się łączą, tak, bo, bo ja cały czas uczestniczę też jakby w tych starych rzeczach. Też mam, mam dużo bliskich osób, które w związku z tym, co się dzieje na świecie, mają różne problemy. Um, I jestem w tym też. Jestem też osobą bardzo empatyczną, więc jak ktoś mi opowiada, to ja to czuję. Czuję ten ból, czuję ten stres, czuję ten lęk. Um, natomiast ta, z drugiej strony jest ta moja rzeczywistość i rzeczywistość też tych ludzi, którzy tu przyjeżdżają, którzy tu mieszkają, która wygląda zupełnie inaczej. Tu się ludzie uśmiechają, tu się cieszą życiem, sadzą sobie kwiatki. Wiadomo, że też mają jakieś swoje stresy, jednak starają się, pracują nad tym, żeby się nadal cieszyć życiem. Więc ta nowa ziemia jest, tylko że to wymaga uważności i wysiłku, bo to są takie, to są pewne jakby, nie wiem jak to przyrównać, na przykład takie poziomy, tak, że mm, jak ci te wibracje spadają, to po prostu wpadasz na, z powrotem na starą ziemię, a jak ci um, się podbijają, to jesteś na tej nowej ziemi, jesteś na ścieżce serca i przyciągasz ludzi, którzy są fajni, którzy cię inspirują i tak dalej. Um, więc ta nowa ziemia jest. Um, tu chciałam potwierdzić z własnego doświadczenia. Um, I jeżeli nadal gdzieś jesteś pomiędzy albo przestajesz wierzyć w tą nową ziemię, w tą, te możliwości, to one są, nadal są, wszystko, wszystko jest, wszystko jest na swoim miejscu, tylko wymaga to naprawdę, szczególnie w dzisiejszych czasach, bardzo dużego samozaparcia i konsekwencji, żeby, żeby powiedzieć nie, ja dam radę. Tu mi się przypomina, bo często właśnie spotykam się z tym, że już nie mam siły, mam dosyć i tak dalej. I tutaj jeszcze przykład podlinkuję Wam. Wczoraj, nie wiem, YouTube proponuje mi dziwne filmy ostatnio, jako że oglądam czasem filmy o, o macierzyństwie i tak dalej, to zaczął mi podsyłać jakieś talk showy, talk showy rodzinno-dziwne. W każdym razie trafiłam wczoraj na filmik.
O filmik o sile ludzkiego umysłu. Też nagrałam film jakiś czas temu o sile ludzkiego umysłu i też Wam podlinkuję. W każdym razie była to historia dziewczyny, która w wieku, w wieku jedenastu lat zachorowała na dwie choroby autoimmunologiczne i straciła władzę w ciele i tak dalej i popadła w coś w rodzaju śpiączki, tak myśleli lekarze. I lekarze nie dawali jej szans na, na powrót do normalnego życia. Natomiast ona, przez, ona była uwięziona w swoim ciele, bo wszystko słyszała, ale nie mogła poruszyć ciałem, nie mogła mrugnąć, nic w żaden sposób się skomunikować. I ona w tym stanie była przez cztery lata. Um, ale się nie poddała i na początku miała atak paniki, ale się nie poddała i przez te cztery lata pracowała, żeby odbudować ciało, żeby w jakiś sposób się skomunikować ze swoją matką. I gdy miała piętnaście lat, doszła do, do tego, czyli po czterech latach, um, odzyskała kontrolę nad swoimi oczami, zaczęła się komunikować z mamą um, za pomocą mrugnięć. Um, no a lekarze nie dawali jej szans, że w ogóle, um, że w ogóle wróci. No i później stopniowo, y, chyba pół roku trwała, odzyskała władzę w ciele. W każdym razie w wyniku tych chorób miała też poważne uszkodzenie kręgosłupa. No jak już w końcu wróciła, nazwijmy to, do formy, jej ciało odzyskało władzę, to jednak um, nie była w stanie chodzić. I lekarze twierdzili, że ten kręgosłup jest uszkodzony i nie będzie chodzić. Przez osiem, osiem albo dziesięć lat, teraz nie pamiętam, była na wózku inwalidzkim. Ale ona stwierdziła, że takie zdanie, że sobie pomyślała, jak lekarze jej to powiedzieli, że o co wam chodzi, nie jesteś, nie jesteście Bogiem, to, skąd, to jak możecie mi mówić, co jest dla mnie możliwe, a co nie jest możliwe. I dziewczyna miała w sobie tyle samozaparcia, że wstała z tego wózka, bo tych, oczywiście zajęło jej to trochę czasu, tam osiem czy dziesięć lat, ale wstała z tego łóżka. I nie dość, że wstała z tego łóżka, to była teraz jakąś, wystąpiła, była jakąś finalistką w jakimś tam tańc, tańcu z gwiazdami w swoim kraju i wzięła też udział w kampanii reklamowej bielizny do jogi. No i ćwiczy jogę, jest po prostu tak wysportowana, że, no, że mogłabym jej pozazdrościć i pewnie nie jeden z Was. I to jest historia dziewczyny, która najpierw miała nie wrócić do stanu świadomości, poruszania się, komunikowania się ze światem, a później miała być na wózku do końca życia, tak? A ona stwierdziła, że nie. Więc tutaj kolejna historia, która inspiruje, powinna, <laughs> powinna, powinna Was zainspirować, um, która inspiruje nas do tego, że, że tak naprawdę wszystko zależy od nas, od naszego nastawienia, od tej naszej, naszej woli życia.
I że jeżeli bardzo czego, czegoś pragniesz, to możesz to osiągnąć, tak? Że, że ludzie, właśnie ta dziewczyna osiągnęła coś, co było po prostu poza, e, poza wiedzą współczesnej nauki i tak dalej. E, nikt nie dawał jej szans, natomiast jej się udało. Więc jeżeli chodzi o zmianę nawyków myślowych, u niej to w ogóle to już fu. I to pomyśleć, że gdy ona zachorowała miała jedenaście lat, nie, więc to też niesamowita w ogóle y, taka dojrzałość. W każdym razie, że co ma wstanie z wózka do zmiany nawyków myślowych, tak? No i niby trudniej, niby łatwiej, ale ona musiała przekonać siebie, że lekarze nie mają racji, że ona da radę i przez osiem lat, czy tam dziesięć, nie, nie, nie wiem, nie pamiętam właśnie, po prostu była przez tyle lat była tak uparta, że ona to zrobi. E, więc tutaj zachęcam, żeby nie poddawać się, jeżeli przez miesiąc medytujesz i stwierdzasz, że e, nic to nie daje, czy a powtarzam, że wszystko będzie dobrze, a jest źle, tylko to trzeba w to wejść, to trzeba to wytrenować i najważniejsze jest to, żeby się nie poddawać i efekty są szybsze <laughs> mimo wszystko niż, niż uzdrowienie własnego kręgosłupa. Chociaż niektórzy to robią też. E, też uzdrawianie kręgosłupa też zachodzi w różnym tempie. E, dobrze, tu już zaczynam, e, zaczynam zbaczać z tematów. No, więc jeżeli będziesz praktykować patrzenie w jasną stronę, to w pewnym momencie to przeskoczy i będziesz zbierać owoce. Taka jest puenta na, na dzień dzisiejszy. Pozdrawiam Was serdecznie. Jak zwykle się rozgadałam. Mam nadzieję, że nie, nie przynudzałam pod koniec, bo jest późna pora i, i koncentracja mi już troszeczkę siada. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia wkrótce.